Ok, jesteśmy już na miejscu montażu. Wyjęliśmy sobie przed chwilką urządzenie z kartonu, trochę zgrzaliśmy się w to wszystko wnosząc. Przypomnijmy założenie, urządzenie wieszamy w tym miejscu, tutaj zejdziemy rurkami z korytkiem i przejdziemy nimi na zewnątrz. Przykładam sobie blachę. No i to co najważniejsze, urządzenie musimy powiesić w poziomie, dlatego też mam tutaj poziomicę. Takie urządzenie nie jest zbyt ciężkie, mamy tutaj dosyć twardą ścianę, dlatego bez problemu urządzenie powiesimy na 4 śrubach. Bierzemy się do wiercenia. Dziury mamy już zrobione. Ok, urządzenie nam zawisło. Rurki będą mi wychodziły tutaj z tej strony. Dobra, chodź. Wszystko mamy zamontowane, jak widzicie, do tego momentu. Przewiert musimy zrobić gdzieś na wysokości tego pokrętła, czyli w tym miejscu musimy zrobić przewiert. Także bierzemy się do roboty. No i to już koniec wiercenia na dzisiaj. Jak widzicie, przewiert mamy wykonany. Jakoś to w miarę poszło, trochę nam pospadały rzeczy z parapetu, no ale tak się czasami dzieje. Przewiert nie był jakiś uciążliwy, poszedł nam w miarę szybko, także teraz się bierzemy już do takiego bardziej cichego i przyjemnego montażu. I teraz ta cienka rurka.
Dobra. Ok, teraz potrzebujemy nakrętki do zrobienia kielichów. Rurki mamy przepchane, więc z jednostki wewnętrznej wykręcamy sobie te dwie nakrętki i zostawimy sobie je chwilowo tutaj. W odpowiednim miejscu zrobić ten zakręt, czyli nasze kolanko będzie szło mniej więcej tutaj, dlatego my gdzieś tutaj na literce R będziemy potrzebowali mieć te rurki złamane. To jakoś tak. Jeszcze troszeczkę. Ok, myślę, że w ten sposób będzie to zrobione dobrze. Dobra, bierzemy sobie urządzonko, wrzucimy sobie je już na ścianę i to będzie ostatni raz, kiedy było ono widziane na kanapie. I w ten sam sposób dokładamy. Teraz sobie jeszcze kawałek. Ok, w ten sposób rurki mamy już przygotowane. Przestawimy ją sobie, tak jak mówię, w ten sposób, po to, żeby to wszystko najpierw pospinać. Ok. Tutaj mamy troszeczkę za dużo. No i obcinamy sobie tą rurkę. Nakładamy nakrętkę. A wyszedł nam ponownie kielich. Myślę, że bardzo fajny. Robimy sobie kielich na drugiej rurce. Jak widać, kielich pierwsza klasa, elementarzowy. Mamy tutaj ustawioną już moc 42 Nm. Ok. I będziemy się powoli sprzątać. Na zewnątrz próżnia nam się robi, więc my w tym czasie możemy podpiąć zasilanie.
Ok, wszystko nam się fajnie pozamykało. Wtyczkę skręcamy. I generalnie będziemy ją zaraz mogli włożyć do prądu. Ok, czas na wykonywanie próżni myślę, że już nam się skończył. No i ok, generalnie montaż mamy skończony, musimy tylko teraz ustawić to urządzenie na swoim miejscu. No i ok, montażyk mamy zakończony, urządzonko mniej więcej stoi tak, dajemy mu około 10 minut, żeby sobie pochodziło i montaż mamy skończony. Ok, klimę mamy zmontowaną, klient jest zadowolony, więc teraz tak naprawdę nie pozostaje nam nic innego, jak wytłumaczyć, w jaki sposób obsługiwać pilot. Jak widzicie, urządzenie, tak jak zaplanowaliśmy, prezentuje się bardzo fajnie. Myślę, że będzie pasowało do każdego wnętrza, do tego wpisuje się wręcz idealnie. My lecimy dalej w Polskę i pewnie spotkamy się na kolejnych montażach. Także dziękuję bardzo za uwagę. Jakbyście mieli jakieś pytania, no to śmiało zadawajcie je pod spodem, pod każdym filmikiem, w komentarzach. Postaram się Wam na to wszystko odpowiedzieć. Zobaczyłeś właśnie urywki z całego montażu, jaki przygotowałem dla wszystkich kursantów Akademii Klimatyzacji. Montaż klimatyzacji nie jest czymś skomplikowanym, jeżeli się wie, w jaki sposób to wszystko ze sobą połączyć. Dlatego jeżeli masz taką ochotę, to zachęcam Cię serdecznie do odwiedzenia mojej strony akademiaklimatyzacji.pl, wykupienia odpowiedniego szkolenia, w którym nauczę Cię, w jaki sposób można montować klimatyzację. A jeśli chcesz, żebyśmy to my zamontowali Tobie klimatyzację, to również zachęcamy do kontaktu. W tym celu zaraz zobaczysz ekran z naszymi namiarami kontaktowymi. Do usłyszenia!